Dzień dobry Państwu, w Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, okolice Sandomierza chyba najładniej wyglądają w okresie kwitnienia sadów. W kwietniu kwitną nam morele, w maju jabłonie, wiśnie, a w czerwcu pojawiają się plamowo tu i tam kwitnące bzy. Ale coraz częściej widzimy y, zwarte uprawy towarowe bzu sadzone w formie krzaczastej lub w formie piennej. Właśnie znajdujemy się na plantacji bzu czarnego prowadzonej w formie krzaczastej i teraz okres kwitnienia. Okres kwitnienia bzu przypada w okresie kwitnienia również akacji, a więc jest to roślina wskaźnikowa, wskazująca pory fenologiczne, yy, wskazujące na zwalczanie niektórych szkodników, jak na przykład nasionnicy trześniówki, stonki ziemniaczanej, mszyc na niektórych gatunkach. Bez jest rośliną prozdrowotną. Jako surowce lecznicze używany jest kwiat, liście, owoce, pędy, kora, ale również korzenie. W związku z tym jest to pora, byśmy ewentualnie zrobili sobie jakiś specyfik z bzu czarnego, a konkretnie z kwiatu. Yy, najprostsze w agroturystyce często używane jest syrop z kwiatu bzu czarnego, który w rozcieńczeniu z wodą, wodą mineralną daje świetne yy, no, ochłodzenie naszego organizmu na upalne dni. Jak taki syrop z bzu czarnego, z kwiatu zrobić? Wystarczy sześćdziesiąt baldacho gron bzu czarnego w pełni kwitnienia, najlepiej w początkowej fazie kwitnienia, bo później możemy czasem z dzikich miejsc spotkać tam mszyce. Zalewamy to trzema litrami wystudzonej wody i pozostawiamy pod przykryciem na dwadzieścia cztery godziny. Po dwudziestu czterech, pięciu godzinach odcedzamy kwiatostany, eliminujemy ich z tego nalewu i do uzyskanego wyciągu dodajemy półtora do dwóch kilogramów cukru i sześćdziesiąt gram kwasku cytrynowego. Wszystko dokładnie mieszamy do rozpuszczenia cukru. Uzyskany syrop gotujemy i rozlewamy gorący do słoików, odwracając je oczywiście do góry dnem. Także jest świetnym później napojem na upalne dni. Jeśli chodzi o odmiany, jakie w uprawie są, ponieważ te odmiany, które są dziko rosnące, One nie są wyselekcjonowane i z baldachogrona takiego najczęściej można zebrać około piętnastu deko owoców. Natomiast te, które są wyselekcjonowane, są chronione przed chorobami i szkodnikami. Jeden, y, owoce z jednego <clears throat> baldachogrona potrafią mieć nawet do kilograma masy. W związku z tym najpopularniejsze w, w uprawie są takie odmiany jak Sampo. Jest to ta właśnie odmiana wyjątkowo wczesna. Jeżeli popatrzymy po tej plantacji, to zauważymy między roślinami pewne różnice. <clears throat> No, pyłek daje się we znaki, ponieważ zapach tego bzu i pylenie daje się odczuć. No, myślę, że Państwo czują ten zapach, tak jak i ja tego, tego bzu. Także odmiana Sampo jest najwcześniejsza i już w czasie kwitnienia da, daje się zauważyć różnicę w porze kwitnienia tego, tej odmiany, poszczególnych odmian. Następną odmianą jest odmiana Samyl, później, nieco późniejsza Finsam, Hasberg i najpóźniejsza jest Sansam. Odmiana Sansam jest na tyle późna, że zakłady, które są, chcą mieć bardzo skondensowany zbiór i przerób, często ta właśnie odmiana jest zbyt późna dla zakładów i możemy mieć problem, żeby zdążyć yy, dostarczyć do zakładów tą odmianę. No, jeżeli chcemy uzyskać wysoki plon, przede wszystkim musimy się wystrzegać yy, pewnych szkodników. Chorób jako tako yy, bez czarny nie ma, może coś się nam pojawi, ale na dziś bardzo bez lubi tuż przed kwitnieniem mszyca. Jeżeli mszycę wpuścimy i ona tutaj na szypułkach kwiatowych nam się zagnieździ, no niestety na tyle wypije soki, że yy, no, około piętnaście do dwudziestu procent tylko kwiatów nam się zawiąże w jagody i plon będzie wtedy mizerny. Stąd też w miejscach dziko rosnących mszyca nam znacznie niszczy już kwiatostany, nie pozwalając im zawiązać. No, drugim szkodnikiem często spotykanym jest przędziorek. Przędziorek, jeżeli źle monitoruje, nie monitorujemy lub wcale nie monitorujemy, przędziorek nam się zaczyna pojawiać w formie żół-, żółknących, później brązowych liści, bo przędziorek wyżera dolno skórkę liścia i miąższ. Liście tak zżerowane mocno, nie ma, nie produkują asymilatów i owoce się nie wybarwiają. Najczęściej, jeżeli ktoś nie monitoruje tego, przędziorka zauważy dopiero wtedy, gdy są brązowe liście, ale wtedy już jest, no niestety, ale za późno.
Innym sposobem utrwalania walorów kwiatu bzu czarnego jest wykonywanie nalewki. Nalewka, która jest w kompozycji, można zrobić z wieloma innymi dodatkami, jest orzeźwiająca, ale również pobudzająca kondycję organizmu i podobnie jak syrop z bzu czarnego jest takim delikatnym antyseptykiem. Jak wykonać nalewkę z bzu czarnego? Do wykonania nalewki potrzebne nam jest około pięćdziesięciu baldachów kwiatów, dwadzieścia gram cytryny, dwieście gram limonki i jeden litr spirytusu dziewięćdziesięciosześcioprocentowego, siedemdziesiąt gram cukru, jeden litr wody, jedna łyżeczka korzenia arcydzięgla. Limonki można zastąpić oczywiście cytryną. Jak wykonać? Przygotowujemy syrop z cukru i wody, który później studzimy. Umyte cytryny w gorącej wodzie kroimy w plastry i usuwamy z nich pestki. Baldachogrona na przemian, baldachogrona oczywiście kwiatów, na przemian z cytryną układamy w słoju, zalewamy syropem, przykrywamy płótnem. Odstawiamy na dziesięć dni w nasłonecznione miejsce, mieszając raz dziennie. Wyciąg syropowy zalewamy, zlewamy przez gazę i łączymy ze spirytusem. Do nalewki możemy dodać, dodajemy łyżeczkę arcydzięgla, wtedy jest to pełny, pełna wartość takiej nalewki. Odstawiamy to z tym arcydzięglem na cztery tygodnie, wstrząsając co trzy dni. Po tym okresie nalewka jest już gotowa, przecedzamy ją i zlewamy do naczyń. W zależności od upodobań już osobistych nalewkę możemy wzbogacić, dodając miód, imbir czy też cynamon. Proszę Państwa, poszczególne surowce z bzu czarnego, czyli liście, kwiaty, kora, czy pędy, czy też korzenie, zawierają różną zawartość i zawierają różne substancje biologicznie czynne. Stąd też w profilaktyce poszczególne surowce stosuje się na różne schorzenia. Myślę, że kolejnym nagraniem będzie ciekawe, jeżeli się spotkamy już na zbiorze bzu czarnego i wtedy sobie powiemy, jak bez trzeba zbierać, żeby się nie natknąć na substancje też i trujące, które w owocach są, jak ten bez w czasie zbioru wygląda i myślę, że do zobaczenia w kolejnym odcinku na zbiorze bzu czarnego. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery.